No dobra, lecimy.
Już?
Tak, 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 tak. Kurna, wszystko mi spada z krzesła. Dobra, zaraz podniosę.
Dobra.
Um, małe.
Dobra, gdzie jesteście?
Eee...
Punkt małe.
Mały. Jestem, widzę mały.
Dawaj. Ty jesteś obsesją, czyli git. Czyli on ciebie powiesi na haku i masz mori.
Czyli giniesz.
I powie- napisz mu, żeby przyszedł do małego.
Czy mam użyć tego Decisive'a, czy jak?
Nie. Jak jesteś obsesją, to nie.
Okej.
Nie bij mnie, ty. Na razie.
Nie no, siebie też muszę. Kanatkę będziesz miał.
Ale zaraz. Zaraz, czekaj. Nie.
Ty musisz się wybudzić. Ty musisz się wybudzić.
A nie, nie lepiej w śnie?
No tak. Dobra, mam.
Ale przecież jak jest w śnie, to jest wolniejszy.
Weź mnie jeszcze raz uśpi. Bo za drugim razem jak wchodzę, czy za trzecim?
Tak, wiem, no wiem.
Za drugim chyba, nie?
Za drugim, za drugim. Teraz ja muszę go zabić.
Tak, na hak z nim, tam.
Dobra, ty się sfarmisz później na nim.
Tak.
<laughs> Adam już se pograł.
No. Jak w prawdziwym meczu się czuję.
Ale sobie będzie patrzył na ten rytuał.
Śpi.
O, weź,
Wierz mi.
weź moje serduszko.
Dobra, jeszcze przy okazji animację Mori trzeba by... <laughs> Mogę widzom pokazać.
Mm.
Łatwo.
Easy kill. O nie, kolorfobia, dobra.
Lampa moto.
Ja się leczę. Zaczynam. Będę same dobre trafiał. <laughs> Tam.
O, Paweł. On dopiero jedną literkę ten uzupełnił sobie. To pomyśl sobie jeszcze, jak była jedna osoba i ta natka większa.
Zobaczymy, ile film będzie trwał. <laughs> To to natka to i tak już tu nic nie zmienia.
Ty,
pięćdziesiąt, dwadzieścia pięć, trzydzieści mam już. O kurna.
to jest gorsze niż Legion.
Mhm.
Na tych dwóch nożykach przed patchem.
To jest... Nie, Legiona na dwóch nożykach nic nie przebije. I tak. Dwie i pół godziny później. Będę trafiał świetne, to może chociaż trochę to przyspieszę. Nie, nie trafiam.
Możesz nie trafić, nie? Wiesz o tym. To nie będzie sensu.
Mm, tak, wiem.
Uwaga, uwaga, ogłaszam, że jest <laughs> jednej czwartej.
Na ile jesteś?
Jedna czwarta.
Jedna czwarta.
<laughs> Co ty gadasz?
No.
Przy, przy trzech świetnych na sześć skill checków. Czyli tak to robię dużo szybciej niż powinienem. Ile on tych bandaży tam przewija.
Ja pierdzielę. Dobra, jak myślę, to trochę
<laughs> Dobra, dobra, kolejny checkpoint, jedna trzecia. I będę trafiał świetnych, bo to oszukiwanie.
Ej, co jest tak na prawdziwym meczu? Co jest tak na prawdziwym meczu coś takiego?
Nie no, każdy mądry człowiek by zmisował skill checka i by miał na to wywalone, nie?
No. Nie na Legiona.
No.
Poza tym to, to jest bez tego, bez sukni, nie?
Ile masz?
E, czterdzieści gdzieś.
czterdzieści.
Nie no, czterdzieści pięć może? Nie wiem.
No.
Chętnie to zobaczę na filmie.
Dobra, jest zero pięćdziesiąt.
No, możliwe, że to już jest pięćdziesiąt.
Ja pierdzielę.
Yeah.
Okej, pięćdziesiąt. Normalnie leczenie się self-care'em trwa e, trzydzieści dwie sekundy, bo normalnie szesnaście, a to jest o połowę e, szybciej. Tylko mnie nie traf przez przypadek, bo cię normalnie...
Wolniej.
Nie. Ja mam dopiero pięćdziesiąt pięć procent. Proszę ja ciebie.
To nawet no może jest pięć.
I te twoje oczy takie... Przyćpane. O kurna, tak na styk trafiłem.
Prawie byś sfailował.
No. Dobra, sześćdziesiąt procent gdzieś. Jeszcze sześćdziesiąt pięć. O, leży. Czekaj, nie podnoś go. Zobaczymy, ile będę go leczył. Potem.
<laughs> Janek jest skill checkiem.
<laughs> Ej, nogi to ten, ten, ten taki kreska.
No, masz sześćdziesiąt, brawo.
Nie no, siedemdziesiąt myślę, że to już jest.
Ile masz?
siedemdziesiąt, siedemdziesiąt pięć? Teraz zobaczymy, ile będę ją leczył.
A, dziesięć
Nie no, jej to już nie lecz, bo to już przesada. <laughs> Nikomu się nie chciał to oglądać.
No kawałek można tylko zacząć, żeby...
No, zobaczymy ile... Czekaj, przyspieszę, to będę trafił świetne, bo to jest... Nie ma sensu.
Nie, lepiej już trochę jest uleczyć się całkowicie.
Jak trafiłeś już świetne, to już nie będzie naj, najszybszy.
Ja osiemdziesiąt. Wolniejsze, trafiłem ze trzy, może dwa.
Eee,
Ale to i tak mi daje tylko po dwa trzy procent, więc wiesz.
sporo.
No sporo podczas mojej prędkości, to jest po prostu prędkość zawrotna, nie? To znaczy i tak mi się wydaje, że ludzie to co najmniej do połowy albo dotąd będą oglądać, bo będą ciekawi, jak to jest, kiedy ja skończę.
<laughs> Tamta gena poszła kręcić.
Najlepszy, najlepiej jakbyś timerek wrzucił.
Tamta gena kręci.
Słyszysz?
No, mógłbym.
Wybudziła się.
A gdzie ona jest?
Za, ma za dużym. Znaczy, znaczy za małym. Tam, na, widzisz tam ten gen? Tam robi.
Mhm.
Tam.
Ej, patrz, dziewięćdziesiąt pięć procent.
No.
To jest ponad sto sekund jak nic ja to już robiłem. Ze trzy minuty. Jest!
No i...
Jeszcze.
<laughs> Wiedziałem, że tak będzie.
<laughs> Lecimy od nowa. Ej, nie, daj mi.
Nie no, ale...
Kurna, weź ją uśpi i mnie podnieś. Uśpi ją i mnie podnieś. Podnieś mnie.
O.
Podnieś mnie, proszę cię.
Czemu?
Podnieś mnie. Żebym ja się mógł wywiglować. Albo żeby ona rzuciła paletę czy coś. O, dobra, ogarnęła. Czekaj, teraz ja ciebie będę leczył. Czekaj, daj mi. Daj mi!
Nie no, jego, jej to już nie ma sensu.
Czekaj, zobaczę, jak to długo będzie trwało.
Jezus Maria, jeszcze to.
No tyle, mniej więcej tyle samo, no dwadzieścia pięć procent krócej.
Nie, pięćdziesiąt procent.
Znaczy, no ile tam Helker ma? No nie wiem ile ma.
Nie no dobra, ja jej to już nie leczę.
O jest.
Dobra, już koniec tego dobrego.
Ona ma dziesięć procent dopiero. Dobra, walę to. <laughs> Kończymy ten film, bo to za długo trwa. Dobra. <laughs> To było najdłuższe leczenie, ja pierdzielę, to jest dramat.